I proszę Państwa, na, na czwartą przeszkodę odjechał właśnie Piotr Mazurek, pochorzący końmi Alderon, Donerkus, Donalow i Pelopone z klubu SLKS Książ. Przypomnę, że luzakami Pana Piotra Mazurka są Jarosław Gytowski i Krzysztof Leszczyński. Piotr Mazurek startuje w konkursie klasy C. Let's talk about sex, Let's talk about you and Let's talk about all the things. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Let's talk about sex, Let's talk about sex. Let's talk about sex. I'm trying to begin